Siemanko, ja mam na imię Bartek, witajcie na kanale Diavoli RossoNeri. Dzisiaj porozmawiamy sobie o transferach, o negocjacjach w Serie A, no i nie tylko. Skupimy się, będzie dużo o Milanie, ale nie tylko, będzie troszeczkę dla każdego kibica i dla kibiców Juventusu, i dla kibiców Interu, i dla kibiców Lazio, i Romy. Yy, także najpierw sobie zaczniemy od tych głównych, ogólnych transferów, a na koniec przejdę do Milanu, także yy, zacznijmy od yy, Dionisi, nowy trener Sampdorii. Ja nie rozumiem kompletnie postępowania właścicieli Sampdorii. Jak można było nie zrobić wszystkiego, żeby zatrzymać Ranieri? Ranieri to jest ten sam trener, który z Leicester wygrał Premier League. Po prostu jest jednym z najlepszych trenerów we Włoszech. Z Sampdorią, która no... potencjał tej, tej drużyny jest nijaki. Ja myślę, że samo na przykład dla takiej Sampdorii z takim składem, co nie mają w ogóle nawet jednego dobrego zawodnika, samo utrzymanie się w Serie A dla nich powinno być e, hura e, rezultatem, a Ranieri z nimi zajął dziewiąte miejsce i im to nie pasowało, także no nie wiem, czego się spodziewali. Dziewiąte miejsce to dla mnie to jest w ogóle jakiś fenomen, chyba najlepszy, jeśli chodzi o potencjał kadry, a miejsce, które zajęli, to Ranieri zrobił świetną robotę z Sampdorią i jak oni pozwolili takiemu trenerowi odejść, nie mam pojęcia. Zobaczymy, zobaczymy. Czas zweryfikuje za rok, na koniec sezonu zobaczymy, czy mieli rację właściciele klubu, czy jednak się mylili. Nie mi oceniać, nie jestem kibicem Sampdorii, po prostu jest taki news, to wam o tym mówię. Później Fiorentina. Fiorentina prawie domknęła transfer Sergio Oliveiry z F C Porto. dwudziestodziewięcioletni Portugalczyk, środkowy pomocnik. Dobry transfer, dobry transfer. Jeszcze dziwi mnie, że Fiorentina go ściągnęła, bo bardzo Roma się starała o tego piłkarza. W ogóle było sporo z drużyn we Włoszech, z takiej, z takich średnich, lepszych drużyn we Włoszech, co się o niego starali. I że Fiorentina go ściąga, to widać, że Fiorentina też zaczęła. Sam fakt, że chcą zatrzymać sobie Vlahowicza, co dużo klubów też się o niego stara, że ściągają takiego zawodnika za dwadzieścia milionów. Widać, że no, będą się starali w następnym sezonie coś lepiej ugrać niż w tym obecnym. Yy, później Locatelli Sassuolo. Yy, Zarząd Sassuolo już powiedział, że za Locatelliego jest mnóstwo ofert, nie tylko we Włoszech, ale też spoza Włoch, dużo z Premier League. A jak wiadomo, drużyny z Premier League, no, nie, nie szczędzą na wydawanie piłkarzy, także według mnie to jest bardziej zagranie, żeby wywołać presję na zarządzie Juventusu, który no tak czeka, nie czeka, są zainteresowani już od dawien dawna tym Locatellim, ale się nie mogą zdecydować, także według mnie to jest bardziej takie, żeby przyspieszyć Juventus, żeby się zastanowili szybko, zanim będzie za późno. Yy, oficjalnie Sassuolo wydało komunikat, że Raspadori nie jest na sprzedaż, że nie ma co... Znaczy nie jest na sprzedaż, każdy jest na sprzedaż, wystarczy dobrze zapłacić, ale Raspadori naprawdę świetny, świetny zawodnik, osiemnastoletni Włoch, środkowy napastnik, o którego już dużo klubów pytało Sassuolo, między innymi też Milan się o niego pytał, ale Sassuolo powiedział, że nie wypuści takiego diamentu z rąk, na pewno będą chcieli, żeby zagrał jeszcze parę sezonów u nich i jak będzie warty naprawdę dużo, to dopiero go sprzedadzą. Policzcie, że taki Raspadori został powołany do kadry Włoch na te Mistrzostwa Europy, a taki Moise Kean, co gra w Paris Saint-Germain, nie, nie został powołany. No to coś musi jednak znaczyć. Także będę śledził tego Raspadoriego, bo bardzo mnie interesuje ten piłkarz, jestem bardzo ciekawy, gdzie trafi. No jakby domyślacie się, że mam nadzieję, gdzie trafi, ale jeszcze zobaczymy. Na razie Sassuolo powiedziało, że nie jest na sprzedaż. Później Inter oficjalnie podpisał kontrakt z Inzaghim na dwa lata. Widać, że nie chcą ryzykować dłuższych kontraktów. No i według mnie bardzo słusznie. Ja nie rozumiem tego podpisywania kontraktów z trenerami pięcioletnich. Później trzeba im płacić jakieś odprawki, nie wiadomo jakie. Także myślę, że dwa lata to i tak jest dużo. Tak jak mówiłem o poprzednich trenerach, jak sobie zasłuży, to, to przedłużą, jak nie, no to znajdzie sobie inny klub. Myślę, że na ten czas Inzaghi jest najlepszym trenerem, jakiego Inter mógł dostać. Bo to jest trener, który umie zarządzać i gwiazdami, to jest trener, który umie zarządzać klubem. Pamiętajmy, co on zrobił w Lazio. W Lazio grał świetną piłkę, szybką piłkę, ofensywną piłkę. I właśnie Inzaghi to jest jeden z tych mało trenerów w Serie A, który gra naprawdę fajny futbol, taki nowoczesny futbol. Taki coś, coś jak się gra w Premier League, że to jest szybkie, atak, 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 pressing. I myślę, że na taki zespół jak Inter, co mają dobrych, szybkich, młodych zawodników, to bardzo dobry trener. I to jest trener, który nie wymaga transferów co roku, umie się dostosować. Także ja na miejscu kibiców Interu bym był zadowolony. Yy, później Juve, Allegri Bałem się tego tre-, znaczy Juventus w następnym sezonie to jest klub, z którym mam najwięcej problemów. Jeśli chodzi o to, bo nie wiem, czego się spodziewać po Juventusie. Wiemy, że potencjał kadrowy w Serie A mają... Z Interem mają najlepszy potencjał, jeśli chodzi o kadrę. Nawet chyba coś więcej ma Juventus, bo praktycznie u nich rezerwowi w każdym innym, w każdej innej drużynie w Serie A graliby w podstawowym składzie. Także u nich ławka rezerwowych z podstawowym składem nawet nie ma takiej dużej różnicy. Ja się bardzo martwię o to, że Allegri jak przyjdzie, to tak uszyje tę drużynę z tych młodych zawodników, bo oni mają bardzo duży potencjał w młodych zawodnikach Juventus, ale z tego co wyszło, to pierwsze co, o co poprosił Allegri, to jest przedłużenie kontraktu z Dybalą. No jakby tutaj rozumiem, bo Dybala to jest genialny zawodnik i no każdy klub potrzebuje takiego Dybali, bo jest po prostu wchodzić i umieć i rozwiązać sam mecz, bo to jest inteligentny zawodnik. Jakby to to rozumiem, chociaż te dziesięć milionów za sezon, które mu zaproponowali, już jest, dla mnie to jest trochę dużo. dziesięć milionów, jeszcze no Juventus sam ma dużo problemów finansowych, jeszcze Dybali dawać dziesięć milionów. No nie, no trochę dużo, ale Dybala jakby jest genialny, ale następny jakby Moratę chciałby bardzo, żeby przedłużyć z Moratą. Dla mnie, dla mnie można by było znaleźć coś lepszego i we Włoszech niż Morata. Mi się Morata nigdy nie podobał, także to jest taka moja subiektywna opinia, ale ja Moraty nigdy nie lubiłem, także dla mnie jest i za drogo jako za transfer i też dużo zarabia. Także yy... i następnym piłkarzem, którego nie mogę kompletnie zrozumieć, czemu tak nalega Allegri, żeby mu przedłużyć kontrakt jeszcze o rok, to jest Chiellini. Ja naprawdę nie chcę urazić kibiców Juventusu, także proszę się nie obrażać, ale odkąd wymyślono V A R, tacy piłkarze jak Chiellini nie mają sensu bytu. Po pierwsze jego wiek, już jego dynamika, ciągłe kontuzje. Nie odbieram mu tego zasług, co zrobił i dla Juventusu, i dla reprezentacji Włoch. No bo jednak, ale już jakby jego czas powoli minął. Ja byłem pewny, święcie przekonany, że to jest jego ostatni sezon, a tu nagle się okazało, że Allegri bardzo nalega, żeby jego... Ja myślałem, że bardziej będą eksplorowali, bo oni mają potencjał, mają takiego De Ligta, myślałem, że na niego będą wszystko stawiali w obronie, a tu jak on tak nalega na przedłużenie Chielliniego, to ja nie wiem, no właśnie wracając do tego wątku V A R-u, odkąd wymyślili V A R, tacy piłkarze jak Chiellini nie ma y, sensu bytu. Chciałbym rozwinąć ten wątek, bo to jest, sam przyznaje to Chiellini, że on jak wchodzi na boisko, to zaczyna grać brudno. On sam doskonale o tym wie.
Jakieś wbijanie palców w żebra, jakieś takie niesportowe zachowania. No ale teraz jak jest warto, wszystko widać. Także dla mnie, ja myślałem, że przyjdzie Allegri, postawi na takich młodych, fajnych, a tu podobno Pjanic już dzwonił do Allegriego, czy da radę wrócić do Juventusu. Także stawia na starą swoją gwardię, ale ta stara gwardia też mijają lata, a młodych piłkarzy stawiać na ławce, to nie wiem, czy to jest dobra droga. No Juventus musi się odmłodzić, musi odmłodzić tą kadrę podstawową jakby, a mają potencjał już na ławce. No i też mają też drugi problem z tej strony, że tacy piłkarze na przykład jak Rabiot i Ramsey zabrają, zarabiają po siedem milionów. Jak masz siedem milionów płacisz zawodnikowi i z niego nie korzystasz, a nie upchniesz go nigdzie, bo żaden klub ci nie weźmie tych dwóch piłkarzy z takimi wypłatami. Także Juventus ma dużo problemów, dlatego mówię te dziesięć milionów dodatkowo dla Dybali. Nie wiem. Nie wiem, ale no daję wam te informacje, bo je przeczytałem, widziałem je, także idźmy dalej. Yy, Lazio prawie się już dogadało z Sarrim. Nie spodziewałem się tego, że Sarri przyjdzie do Lazio, ale w końcu prawie się dogadali. Sarri chce cztery miliony, oni mu dają trzy. Dadzą mu te cztery, albo w bonusach tak to zrobią, że i tak tyle zarobi. Idąc dalej, Torino, yy, Torino Cagliari jest prawdopodobne prawdopodobieństwo, że wymienią zawodników. Yy, Zaza pójdzie do Cagliari, a do Torino ma trafić Simeone. Yy, dalej, Atalanta wykupi Romero. Jak wiadomo, Romero został wybranym najlepszym obrońcą w Serie A. Tak, żeby było trochę niemoralne dla Atalanty nie wykupić takiego zawodnika za szesnaście milionów. Myślę, że to nie jest jakaś wygórowana cena za takiego zawodnika. Yy, dalej. Yy, jeśli Koulibaly trafi do Manchesteru za te czterdzieści pięćdziesiąt milionów, jak, jak mówiłem w poprzednim odcinku, Spalletti już poprosił De Laurentiisa, właściciela Napoli, o klasowego środkowego obrońcę. To jakby ma być priorytet. Jeśli Koulibaly odejdzie, priorytetem Napoli będzie ściągnięcie jakiegoś klasowego yy, obrońcę. Także będę śledził to i będę wam dawał znać. Yy, Lukaku oficjalnie zapowiedział, że zostaje w Interze, nie ma zamiaru nigdzie odchodzić. Jak my, jak wiemy, Lukaku był pupilkiem Antonio Conte, ale spotkał się z Inzaghim. Inzaghi mu go zapewnił, że Lukaku będzie środkowym, jakby będzie w centrum tego projektu i Lukaku oficjalnie powiedział, że zostaje, nigdzie nie będzie odchodzić, ale zobaczymy. Mercato jest dziwne, zapewnienia piłkarzy nieraz dla mnie to mało znaczą. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu.
Yy, problem w Realu Madryt jest, yy, że Florentino Perez poprosił wszystkich zawodników o obniżkę swoich pensji o dziesięć procent, co bardzo nie spodobało się Sergio Ramosowi. No temu samemu Sergio Ramosowi, co parę lat temu mówił, że do Realu Madryt mógłby grać za darmo. Także dziesięć procent obniżki, widząc czasy pandemii, nie jest jakoś dużo, ale to jest jego decyzja, to są jego kontrakty, to jest jego życie, także on decyduje za siebie. I coraz bliżej jest rozłamu z Realem Madryt. I są dwa kluby we Włoszech, które najbardziej naciskają na, jakby, jakby się nie dogadał z Realem Madryt, do, żeby przeszedł tam, ale no to jest Sergio Ramos. Pół Europy się o niego będzie zabijało, jak tylko będzie do wyciągnięcia za darmo. Myślę, że dla, dla wielu klubów jego zarobki nie będą jakimś problemem. E, zaraz się odezwie jakiś Paris Saint-Germain, jakieś City i się załatwi szybko dla niego wypłatę. Yy, I co tam dalej? No i to jak... A, o, o, o. Yy, Cristiano Ronaldo, pierwsze kontakty Paris, z Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain dzwoniło już do Juventusu, czy jest możliwość, czy można go odkupić. No i Juventus powiedział prosto, dacie nam albo trzydzieści milionów, albo Icardiego. No ja, Jezus, to mnie przeraża, Icardi w Juventusie. Czy ja go lubię, nie lubię, to jest nie, nieważne, ale to jest prawdziwy bomber. Ja bardzo chciałem, żeby Icardi, bo też Paolo Maldini bardzo naciska na Icardiego, także to nie jest tylko Juve, to nie jest tylko Juventus na, Paolo, na Mauro Icardim. Także zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Mam nadzieję, że nie trafi do Juventusu, bo Icardi to jest taki bomber. Zapewne zawsze ponad dwadzieścia bramek na sezon, także miejmy nadzieję, że nie do Juventusu, ale no jak do Juventusu, no to gratulacje, super transferu. No. Yy, przechodząc teraz, teraz będziemy rozmawiali tylko o Milanie, o, o naszych transferach, także przechodząc do Milanu. Yy, Cagliari zainteresowane Conte, yy, Conti. Conti, jak wiadomo, był wypożyczony do Parmy. Parma miała go wykupić, jeśli by się utrzymała w Serie A. Jak wiadomo, Parma się nie utrzymała w Serie A, także Conti wraca do domu. No ale Cagliari jest zainteresowany, także mam nadzieję, że go wykupią. To jest jeden z tych piłkarzy, na, na którego nie mogę patrzeć, jak się na nim zarobi siedem milionów. Ja spo-, jak, jak Cagliari da za niego tą ofertę, te siedem milionów, to ja wezmę rower. Aktualnie mieszkam w Warszawie, także wezmę rower z Warszawy Pojadę rowerem do Mediolanu, zapakuję go na mój rower i go odwiozę do Cagliari. Nawet jeśli będziemy musieli przejechać kawałek przez morze, to i tak damy radę, Boże, tylko żeby się go pozbyć. Także mam nadzieję. Hauge za parę dni ma się spotkać z Maldinim, zarządem Milanu, ze swoje, razem ze swoimi agentami, bo chciałby się dowiedzieć wreszcie o swojej przyszłości. Jaka będzie jego przyszłość? Najprawdopodobniej, no mi jest bardzo szkoda, że z daleka od Mediolanu albo zostanie włączony w jakąś wymianę. Jeśli Udinese będzie zainteresowane, no to w wymianę z De Paulem. Jakby może nie to same, bo właściciele Udinese to są ci sami właściciele, co... Mm, jak to ta angielska drużyna się nazywa? Boże. Watford. Eee, to są ci sami właściciele i najprawdopodobniej jakby trafił z tą wymianą do Udinese, ale Udinese go tam wyrzuci do Watfordu na wypożyczenie, żeby się ogrywał w Premier League. Eee, ale nie wiem, ja na pewno to będę śledził, bo mnie bardzo interesuje, gdzie trafi Hauge, bo lubię tego zawodnika. Ja też jako osobę, bo mi się, jak się wysłuchałem z nim wywiadów i jak patrzyłem nawet jak wracali raz z meczu z Ligi Europy, co strzelił swoją pierwszą bramkę dla Milanu, to jako jedyny w samolocie słuchawki na uszy i po prostu uczył się włoskiego. No, dlatego mi się wydaje bardzo ogarnięty chłopak. Yy, Hakan, już było powiedziane, że już koniec, odchodzi z Milanu i teraz, gdyby nie powiedział, to Di Marzio. Di Marzio to jest człowiek, który jak mówi, to się nie myli i on wie, co mówi. Po prostu ekspert, jeśli chodzi o transfer we Włoszech. No i on powiedział, że podobno znowu zaczęli rozmawiać Milan i jego agent. No i mi się to strasznie nie podoba z tego względu, że przez te ostatnie miesiące jego agent obskakiwał wszystkie kluby w Serie A, znaczy nie w Serie A, tylko w Europie, bo Hakan będzie do wyciągnięcia za darmo, kontrakt mu się kończy, wiadomo, także tylko będzie mu trzeba zapłacić pięć milionów, które żąda, jakby wynagrodzenia. Ale to mi się nie podoba, że najpierw obskoczył wszystkie kluby, jak zobaczył, że nikt nie chce mu tyle zapłacić, bo oni chyba nie wiedzą, w jakich czasach żyjemy, że każdy szuka, żeby zaoszczędzić, a nie wydawać tyle na zawodniku. Hakan, który strzelił cztery bramki w Serie A, nie wiem, czy to jest warte. Nawet nie zarobił gole, znaczy chce zarobić pięć milionów, strzelił cztery bramki, to by nawet wyszło więcej niż milion za gola. No to... I zauważył, że żaden klub mu tyle nie da, także znowu zaczął rozmawiać z Milanem. Ja już bym zamknął tą furtkę. Ja, ja mam inne podejście właśnie, takie bardzo... Albo wierzysz w projekt i się zgadzasz, albo nie. No tam są drzwi. Nie to, że wszędzie skaczesz, jak widzisz, że nie ma opcji, no to jednak porozmawiajmy.
Mam nadzieję, że nie, no bo prawdopodobnie jakby podpisało się z nim kontrakt, to z De Paulem by było ciężej go ściągnąć. Także ja jestem Hauge out, znaczy Hakan out, De Paul in. Ale zobaczymy. Później Lucas Vazquez oficjalnie podpisał nowy kontrakt z Realem Madryt, przedłużył go. Pytacie, co to ma do rzeczy. No jakby Lucas Vazquez nie przedłużył kontraktu z Realem Madryt, to prawdopodobnie by podpisał kontrakt z Milanem, które już były kontakty. Lucas Vazquez jakby mówił, już mówił to, że jakby nie Real, ale on bardzo by chciał do Real, zostać w Realu, bo jest kibicem Realu od zawsze, także gratuluję Lucas i powodzenia. No, lubię zawodnika. Yy... I było spotkanie fa- yy, Fali Ramadani, wiadomo, agent piłkarski ma bardzo dużo dobrych zawodników pod sobą. Spotkał się z Maldinim i Massarą. No i tam była rozmowa o różnych zawodnikach, jak Maksimowicz do wyciągnięcia za darmo, któremu się kończy kontrakt. Nie zachwyca mnie jakoś to nazwisko, ale jako rezerwowy może być, jest do, szczególnie, że do wyciągnięcia za darmo. Yy, później yy, później ma jeszcze pod swoją alą takich, nie ma Wlacho, yy, Vlahowicza, ale ma bardzo dobre kontakty z agentem Vlahowicza, właśnie Ramadani. I pomaga mu przy dużo rzeczach z kontraktem, także uważajmy, może coś się z tego urodzi, ale nie sądzę, bo... I ostatni, to już mam, mówiłem wczoraj, ale myślę, że to jest interesujące, bo coraz więcej ludzi o tym mówi i nawet Sevilla się wypowiedziała, że ona jeszcze musi to przemyśleć, ale nie zamyka jakby drzwi. Wymiana Papu Gomez Castillejo. Ja jestem wielkim zwolennikiem Papu Gomeza, nie mogę patrzeć na Castillejo. Jakby to się udało, taka wymiana bezgotówkowa, tylko jeden piłkarz tam, jeden tu, załatwilibyśmy problem Castillejo, żeby się gdzieś sobie poszedł, a do nas Papu Gomez. To by było na tyle, już nie będę przedłużał, to i tak jest długi film. Jeśli Wam się podobało, powiedzcie, co Wy myślicie o tych transferach, jakie Wy macie transfery w głowie i nie tylko kibice Milanu, ale, ale ogólnie, jeśli jest tutaj jakiś kibic Interu, Juventusu, Lazio, Romy, bardzo chętnie zapoznam się z Waszą opinią, jeśli chodzi o to, co ja Wam powiedziałem, co Wy macie w głowie, może macie jakieś inne newsy, chętnie się z Wami bym tym wymienił. No i co? To by było na tyle, na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego.